Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry i zobaczcie, co ja tutaj widzę, nową kolekcję. Za chwilę Wam wszystko pokażę. Zaczynamy od bieżnika czterdzieści na sto pięćdziesiąt centymetrów za piętnaście złotych. On jest taki granatowo-złoty, e, piękny, e, i bardzo mięciutki. Następną rzeczą, e, są takie, zobaczcie, jak chcecie sobie zrobić, e, na przykład jakieś ładne takie mm, rączki na przykład do szafy, to tutaj możecie kupić, dziesięć złotych kosztują dwie sztuki, jak ładnie wyglądają, pięknie się prezentują. No i oczywiście to, co jest, em, potrzebne i niezbędne, y, w każdym domu, to piękna szczotka do kibla, <laughs> która kosztuje trzydzieści złotych, ale bardzo ładnie się prezentuje. Dobra, mamy tutaj też świecę z nowej kolekcji, zobaczcie, taka złota, y, i ta świeca jest za dwadzieścia pięć złotych. Bardzo, y, ładnie pachnie, bo tutaj czuję, nie muszę jej, mm, po prostu, y, pod nos podstawiać, y, i czuję ją, bardzo ładny zapach. Dobra, tutaj mamy zadyszkę, y, taki dozownik, no jak kupicie sobie taki zestawik do łazienki, to pięknie to będzie wyglądało. Tu mamy jeszcze kubeczek na szczoteczki, też zadyszkę, no i cudowne ręczniki. Powiem Wam, że, e, siedemdziesiąt na sto czterdzieści centymetrów za trzydzieści pięć złotych, ale one są po prostu tak mięsiste, tak porządne ręczniki, że no ja jestem w szoku, co tu się dzieje w ogóle. Powiem Wam, że naprawdę ekstra. Nie wiem jak po wypraniu, bo wiecie, różnie może być, to jest ten sam, e, ale naprawdę jak się tak ich dotknie, to, to one są, e, ekstra. Następnym, e, jest dywanik, tylko nie chciałabym tutaj wyrzucać, e, tego wszystkiego, więc Wam po prostu tylko powiem. sześćdziesiąt na sto dwadzieścia centymetrów za sześćdziesiąt złotych, tak trochę go wysunę, ale też taki gruby, miły w dotyku. E, niżej się zniżamy, zobaczcie, tą świeczkę złotą Wam pokazałam, a tu Wam jeszcze tą pokażę, jejku, jak one pięknie wyglądają. Świeca sojowa, e, i ona kosztuje trzydzieści złotych. No ale zobaczcie, tutaj po prostu wyciągnięcie, wyciągnięcie tą świecę i macie piękny pojemniczek. Następnie mamy metalową, słuchajcie, tak, dobrze słyszycie, metalową, e, osłonkę, która kosztuje czterdzieści złotych. Dalej mamy podusie, też do tej samej kolekcji. Zobaczcie, jeszcze Wam pokażę na końcu, jaki piękny stolik jest. E, taki marmurowy do tej kolekcji, po prostu cudowny. trzydzieści złotych kosztuje ta poducha, ale bardzo ładnie wygląda. I poczekajcie, tutaj jeszcze coś jest? Czy tu też są jeszcze jakieś inne dywaniki? Poczekajcie, poczekajcie. sześćdziesiąt na sto dwadzieścia centymetrów za sześćdziesiąt złotych. Czy to był taki sam jak tamten? Kurczę, nie wiem. Ale dobra, dobra, teraz Wam pokażę. Zobaczcie, jaki jejku. Dla kogoś, kto lubi złote dodatki, to jest po prostu dla, tak jak dla mnie, nie? To dla mnie to jest po prostu wszystko śliczne. trzydzieści złotych kosztuje wazon i ten wazon jest szklany i zobaczcie, jak on ładnie wygląda. Pięknie się tu prezentuje. Nie wiem, po co patrzę pod spód, jak tutaj jest cena. Dobra, okej. No i tutaj widzę, że jest śliczna zielona pufa na złotych nóżkach. Zobaczcie, tak wygląda. Tu macie jej wymiary.
Ale nie będę tutaj wszystkiego przesuwać, bo bym musiała tu wszystko, wiecie, wyłączyć kamerę i wszystko poprzesuwać, żeby zobaczyć cenę. Idziemy dalej. No i oczywiście ta kolekcja, która też już była, różowo, różnokolorowa. <laughs> Dobra, ale tu widzę jakieś tace. Tam, to do dom, tam, to do dom. Zaraz je zobaczymy, poczekajcie. Ach, to jest z tej kolekcji też, co niedawno wjechała. Piękne są te tace. No i ona już jest przeceniona, słuchajcie, z trzydziestu pięciu na dwadzieścia dwa złote. Więc myślę, że to jest fajna cena. W ogóle trzydzieści pięć to już myślę, że też jest fajna cena. No ale jak jeszcze można zaoszczędzić, no to super. Czy tu są jakieś nowe deski? A nie, te deski już były, więc Wam już tutaj nie pokazuję, nie będę Wam tutaj pokazywać czegoś, co, co było. Ale czego nie widziałam do tej poprzedniej kolekcji, to nigdy nie widziałam tych poduszek, słuchajcie. No i tutaj macie przecenę. piętnaście złotych z dwudziestu pięciu, no i one mi się wydaje, że one są Leaf, Leaf, co tutaj jest napisane? Leaf Lee? Nie wiem. E, słuchajcie, to nie wiem, czy to nie są zewnętrzne, one mają jeszcze takie sznureczki, no i taką dosyć, dosyć grubą tą gąbeczkę. Okej. Patrzę tutaj, patrzę, patrzę, patrzę i zobaczcie, jakie piękne zegary. Wczoraj pokazałam chyba tylko jeden, a dzisiaj tutaj mamy dwa i ten kosztuje dwadzieścia złotych, więc myślę, że cena super. I ten jest taki beżowy, ale tu jeszcze, zobaczcie, macie taki trochę zielonkawy. Bardzo fajnie wyglądają. Ja się uparłam u siebie na czarny, <laughs> więc mam czarno-biały, bo mi po prostu taki będzie pasował do mojego wystroju kuchni. Okej, no i dużo, dużo kwiatków. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zachęcam Was do subskrypcji, bo dużo osób nie subskrybuje, a to jest za darmo. To jest po prostu klikacie i subskrybujecie mój kanał. Za to nie płacicie, więc zachęcam Was do subskrypcji. Lecimy do czterdziestu tysięcy, słuchajcie, do czterdziestu tysięcy lecimy, więc mam nadzieję, że uzbieramy jak najszybciej. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wyślijcie, nie wiem, dla cioci, dla siostry, może któraś będzie chciała pooglądać przegląd. Tu są akurat fajne rzeczy, więc Wam bardzo serdecznie polecam i z góry dziękuję. sześćdziesiąt pięć złotych kosztuje taka lampa. No i zobaczcie, ona jest chyba do skręcenia. Ja dobrze widzę, czy ona jest do skręcenia, czy to jest lampa taka do powieszenia? Nie wiem, chyba do skręcenia, tak mi się wydaje, no ale zawsze były skręcone, a tutaj nie ma żadnej, nie mam pojęcia. osiemdziesiąt złotych floor lamp, czyli lampa podłogowa, słuchajcie, taka długa, biała. E, możecie sobie zakupić i na przykład wieczorami popijać na fotelu albo na kanapie pyszną herbatkę, pić sobie, pić sobie herbatkę, czytać książkę i w, przy takiej lampce sobie po prostu siedzieć. Tak. I niedługo będzie padał deszcz. <laughs> Jak ja was tutaj nastrajam, nie? Niedługo będzie padał deszcz. Chodziło mi o to, że będzie niedługo jesień. Ale wy mnie zaraz tutaj normalnie nastrzelacie yy, po głowie za to, że ja wam tutaj tak cały czas o tym deszczu gadam. Dobra, yy, już nie gadam. Słuchajcie, lecimy osłonkami. Osłonkami. Tu mamy taką zieloną.
Mała osłonka zielona, która kosztuje piętnaście złotych. Ma gąbeczki pod spodem, więc nic Wam się tutaj nie podrapie. Te wyżej czarne Wam pokazywałam, ale słuchajcie, moi drodzy, są jeszcze szare i tu są jeszcze białe, więc e, coś nowego. Jakby ktoś się pytał, mm, poczekajcie, dwadzieścia pięć złotych. Jakby ktoś się pytał i ktoś był z Olsztyna i okolic, to ja jestem w galerii w Pepco, w Galerii Warmińskiej, więc, e, więc e, możecie sobie tutaj wpaść na zakupy. No i jest to, co Wam chciałam pokazać, ale on jest piękny, ale on jest piękny. sto złotych kosztuje. Myślę, że na taki stolik to nie jest naprawdę dużo. No i zobaczcie, tutaj taki delikatny marmurek. Pięknie to wygląda, jak ktoś ma większe wnętrza, yy, chociaż niektórzy mają małe wnętrza i też fajnie mają urządzone, no to no jest po prostu boski. <laughs> Jest po prostu boski. Jak my sobie powiększymy salon, to, to chyba też sobie takie, co, takie cudo zakupię. Dobra. Idziemy dalej. Koniec marzeń. Patrzymy, czy są jakieś kubeczki, bo ostatnio też Wam pokazywałam dużo kubeczków. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was, bo już są kubeczki jesienne do chyba wczorajszego przeglądu. No i tu mamy, słuchajcie, piętnaście złotych. Tu niby procenty, a tutaj nic nie ma, nie ma ceny procentowej, a mi się zdaje, że on piętnaście złotych kosztował, więc tutaj nie wiem, o co kaman. Dobra, zaraz tutaj zobaczymy, czy są jeszcze jakieś kubeczki. Jeżeli nie pokazuję, bo często piszecie, czemu Sylwia nie pokazujesz wszystkiego? No bo ja wczoraj pokazywałam to i niektóre rzeczy są już, które wiszą bardzo długo i już też były pokazywane, więc ja nie pokazuję tego, co, co już na przykład Wam pokazywałam jakiś czas temu, nie? No i tutaj są jakieś piękne czerwone talerze, zobaczcie. Ale ładnie wyglądają, no śliczne są. Ale zobaczcie, to jest kolekcja świąteczna. dwanaście złotych kosztuje głęboki, ale ładnie też by wyglądało na jakimś tam białym obrusie kupić takie czerwone talerze i fajnie tak świątecznie. Ojejku, już się robi świątecznie? Niemożliwe. piętnaście złotych kosztuje duży, ale są naprawdę bardzo fajne. No i zobaczcie, tutaj prawie możecie sobie zrobić komplet. Zaraz ja tutaj zobaczę jeszcze, czy są przekąskowe. No nie, nie ma przekąskowych. A szkoda, bo jakby ktoś chciał, to sobie może zrobić fajny komplet. Yy, na przykład takich talerzy na święta, nie? Niektórzy kupują po prostu tylko zastawę na święta. I zobaczcie, co tutaj mam, moje drogie panie. <laughs> Możemy sobie kupić młotek, żeby sobie wybić te wszystkie głupoty z głowy. A tak swoją drogą to pierwszy raz widzę taki młotek w Pepco. Widziałam drewniane, sama posiadam drewniane. No a ten kosztuje dwadzieścia złotych, tak? Dobrze widzę? Tak, dwadzieścia złotych. Młotek do mięsa, do tłuczenia mięsa, słuchajcie, moje drogie. E, idziemy dalej, idziemy i poczekajcie, ja muszę tak sobie tutaj spokojnie iść, bo ja tutaj jestem e, rzadko, chociaż niedługo będę częściej w Olsztynie, więc tych przeglądów będzie więcej, może będą fajniejsze. pięć złotych kosztuje coś takiego, Co, co to jest? Słuchajcie. A, już widzę. Zatyczki na, na, na słomki. Słuchajcie, nie wiem, żeby pszczółka nie wyleciała, żeby wam nie... No nie mam pojęcia. No takie pierdółki. E, także niedługo będę częściej w Olsztynie, e, bo moi chłopcy zaczynają treningi w Olsztynie e, piłki nożnej, więc będę prawie cztery razy w tygodniu. Więc e, myślę, że tutaj są fajniejsze rzeczy i ja będę wam pokazywała fajne rzeczy. E, cieszę się z tego e, bardzo, e, bo ja lubię wam pokazywać fajne rzeczy. Tutaj macie taki rondelek. Oczywiście zaraz ktoś napisze, że za dużo prywaty w tych moich przeglądach, ale te dziewczyny, które mnie oglądają, one lubią mnie słuchać, lubią jak gadam, no i ja robię to przede wszystkim dla nich, a jak taka jedna osoba się znajdzie, no to zaraz szybciutko ją ewakuujemy stąd. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszy przegląd, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie oczywiście komentarz, lajka, udostępnijcie, trzymajcie się, cześć!